Przedstawiciele regionów Polski Wschodniej promowali w Brukseli 26 i 27 listopada współpracę kulturalną z krajami Partnerstwa Wschodniego. Dwudniowe wydarzenie zorganizowane przez Dom Polski Wschodniej, Ministerstwo Kultury oraz Instytut Adama Mickiewicza odbyło się w ramach Dni Partnerstwa Wschodniego.
To jest sposób na działanie Domu Polski Wschodniej. To jest nasz pomysł na to, jak można utworzyć w Brukseli wspólną markę dla Domu Polski Wschodniej. I znaleźliśmy taki jakiś wspólny mianownik dla wszystkich naszych 5 regionów. To jest współpraca dotychczasowa nasza z partnerami zza wschodniej granicy.
Głównym celem tego dwudniowego wydarzenia było rozpoczęcie szeroko rozpowszechnionej dyskusji na temat kulturowego wymiaru Partnerstwa Wschodniego, czyli polsko-szwedzkiej inicjatywy zakładającej zbliżenie do Unii Europejskiej i jej standardów sześciu wschodnich sąsiadów – Armenii, Azerbejdżanu, Białorusi, Gruzji, Mołdawii i Ukrainy.
Projekty kulturalne dotyczące kultury i dotyczące naszego kulturowego dziedzictwa mają szczególne znaczenie, bo to są zawsze projekty ponad podziałami. One nie mają zabarwienia politycznego. One tylko dotyczą czegoś, co już było dawno w przeszłości i z czego powinniśmy razem wyciągać wspólne wnioski na przyszłość, po to, żeby te złe fragmenty naszej przeszłości już się nigdy nie powtórzyły.
Dni Partnerstwa Wschodniego rozpoczął okrągły stół z udziałem białoruskich artystów. Podczas spotkania dyskutowano na temat kultury bez granic Białorusi i Europy, a uczestniczący w nim artyści zaprezentowali swoje prace i opowiadali o aktualnym stanie białoruskiej kultury.
W białoruskiej sytuacji właśnie jedynym sposobem przyjść do jakichś zmian, do jakichś bardziej konstruktywnych stosunków jest właśnie działalność na poziomie kultury. To z jednej strony związane z tym, że mamy niedosformowaną identyczność tak na masowym poziomie w naszym kraju i kultura byłaby najlepszym środkiem po prostu kształtowania społeczeństwa obywatelskiego.
W okrągłym stole uczestniczył m.in. jeden z najbardziej znanych białoruskich muzyków Dmitrij Watiuszkiewicz.
Ja myślę, że to jest historyczny moment. To musi być jakoś tak zafiksowane, że może być po raz pierwszy rozmawiają tutaj nie o polityce, a chociaż to dotyczy i polityki też, a o sprawach kultury. I dzisiaj było też bardzo, jak to tak słusznie powiedziano, że ludzie nie wyobrażają, co kultura może zrobić dla polityki. Może nawet więcej niż te procesy, które my stwarzamy, tak skromno powiedziałem, może być więcej niż stwarzają politycy. I to jest ważne, że to zwracamy uwagę na problemy, które istnieją na Białorusi.
O kwestiach białoruskich rozmawiano także w Komitecie Regionów podczas konferencji Partnerstwo Wschodnie jako projekt kulturowy. Moderatorem debaty była Katarzyna Janowska z TVP Kultura, która podkreślała, że wymiar kulturowy to najważniejsza rzecz Partnerstwa Wschodniego.
To, że wybrzmiało to w Brukseli, że byli tu urzędnicy reprezentujący Komisję Europejską, jest niezwykle ważne, bo to jest głos, który pokazuje, że jest platforma porozumienia i ta platforma jest otwarta. I to jest tylko kwestia pomysłu, jak się dogadać, prawda? Jakich narzędzi użyć, żeby ten przepływ był swobodniejszy.
Podczas konferencji udało się przekazać pakiet różnych projektów, które są realizowane w regionach Polski Wschodniej od wielu lat i nadać im dużo większą widoczność partnerom z Unii Europejskiej.
Ja się bardzo cieszę, że usłyszeliśmy, ile regiony robią w dziedzinie współpracy transgranicznej z naszymi partnerami z krajów Europy Wschodniej. To jest jedno. Dwa, że myślę, że zrobiliśmy duży krok, żeby ten nasz głos o to, żeby kultura stała się ważnym elementem Partnerstwa Wschodniego, żeby pojawił się osobny dokument wpisujący ją jako priorytet, bo tego nie ma do Partnerstwa Wschodniego, tutaj nabrał dodatkowej siły.
Namacalnym przykładem tego, że ta idea nabiera konkretu, jest projekt El Sistema, czyli rewolucyjny stworzony w Wenezueli system muzycznej edukacji.
El Sistema began in 1975.
El Sistema zrodził się w 1975 roku.
It has been driven by one man, Antonio Abreu, who is the maestro who leads this project still, from starting with 11 children or young people, teenagers.
Jego twórcą był José Antonio Abreu, maestro, który nadal prowadzi ten projekt. Abreu rozpoczął w Wenezueli od prowadzenia grupy 11 dzieci i nastolatków. Teraz liczy ona 400 tysięcy osób w 28 a 29 milionowej Wenezueli.
He now has in the region of 400,000 young people in Venezuela, out of a population of, I don't know, about 28, 29 million at the moment who are playing.
Przez system przeszło tam już blisko 2 miliony młodych ludzi, a sama organizacja się rozrosła. Ci, którzy przez nią przeszli, sami rozpoczynają projekty zainspirowane El Sistema w krajach na 5 kontynentach.
There have been in the region of 2 million young people through the Sistema since it began.
To ponad 100 organizacji angażujących około miliona dzieci.
And the Sistema now
W El Sistema nie chodzi tylko o muzykę, ale przede wszystkim o zmiany na lepsze, o wyrwanie młodzieży ze slumsów i kultury przemocy. Przez muzykę rozpowszechniane są idee integracji, współpracy oraz społecznego i kulturowego zrozumienia. Doskonałym przykładem tego, w jaki sposób młodzieżowe orkiestry XXI wieku mogą sprzyjać przeprowadzeniu pozytywnych zmian kulturowych i społecznych, jest także iCulture Orchestra.
To jest kilkadziesiąt ciał młodych muzyków, którzy wspólnie grają, po 2 tygodniach tworzą jeden wielki organizm i używają uniwersalnego języka sztuki. I ta sztuka jest zrozumiała i w Tbilisi, i we Lwowie, i w Warszawie, i w Szwecji, bo koncerty podczas prezydencji odbywały się w krajach zachodnich. Wszędzie to trafia. No więc język sztuki i kultury jest uniwersalny i myślę, że trzeba przywoływać przykład iCulture jako właśnie przykład wcielonej idei.
Jest to projekt stworzony w 2011 roku przez Instytut Adama Mickiewicza jako jeden z filarów programu zagranicznego Programu Kulturalnego Polskiej Prezydencji. Orkiestrę tworzy ponad 100 młodych muzyków z Polski i krajów Partnerstwa Wschodniego.
Warto pokazywać, że szczególnie młodzi ludzie potrafią się w tej naszej wspólnej europejskiej kulturze odnaleźć. Po to jest właśnie ten projekt, dlatego tak ważne są regiony polskie w projekcie Partnerstwa Wschodniego i dlatego ten projekt Orkiestra Kultury, I Culture Orchestra, jest tak ważny dla Partnerstwa Wschodniego jako całości, także dla projektów inwestycyjnych, projektów gospodarczych, które są ważne dla mieszkańców leżących na wschód od Polski. Ale najważniejsze na przyszłość będzie to, co robimy wspólnie w zakresie kultury.
Dni Partnerstwa Wschodniego zakończył koncert kameralny orkiestry iCulture Orchestra w Domu Polski Wschodniej.